Chcę gofry. Wspaniały wybór, zatwierdzam. To łatwe. Super, zacznę od jajek. Zobaczcie, co ja potrafię. Uważaj, bo je rozbijesz. Właśnie tego chcę, babciu. Teraz cukier. Ale tylko troszeczkę. Rozumiem. Dosłownie szczypta. Brawo. Żartowałem. Im więcej cukru, tym gofry będą smaczniejsze, a to i mąka. Chyba będę kichać. Uff, przeszło mi. Dzięki Bogu. A psik! Ups. Ojej, wnuczku, pobrudziłeś cały stół.
Sorry.
To wyszło przez przypadek. Dajcie spokój. W porządku, mamy mąkę, teraz mleko. To nie będzie problem. Aktywuję super prędkość. Jestem szybszy niż jakikolwiek mikser. Niespodzianka! Skittlesy na pewno spodobają się mojej siostrze. Wspaniale! Miski są gotowe, ciasto też. Wszystko, co musimy zrobić, to połączyć je razem. Wytrzymaj jeszcze trochę te gofry, to będzie coś. Super! Tak się cieszę, że mam gofrownicę w kształcie serca. Można do niej wlewać różnokolorowe ciasto i wyjdą tęczowe gofry. Chwilka i mamy to! To jest po prostu bomba! Aby zaskoczyć siostrę, udekoruję je czekoladą i posypką. Och, sam bym je zjadł, gdyby nie challenge. No niby ładne, ale wszystkie zęby zrobią się zielone. Barwniki psują żołądek i smak gofrów, więc ich nie dodam. Wnuczka spróbuje mojego dania i nie będzie mogła się zatrzymać. Sekret babci to syrop klonowy i oczywiście masełko. Te gofry nie mają sobie równych. A co z naturalnymi barwnikami? Cukinia sprawi, że moje gofry będą zarówno pyszne, jak i piękne. Dwa w jednym. I mam wygraną w kieszeni. Jedyne, co muszę zrobić, to dodać kilka niezbędnych składników i mogę wlać ciasto do gofrownicy. Do dzieła. Voila! Szefowa kuchni prezentuje wspaniałe gofry. Teraz czas na dekorację. Dodam kilka zielonych listków dla efektu. Liście to obrzydliwe. No próbuj, kochanie. Interesujące, ale się postaraliście, normalnie szok. Zacznę od gofrów zrobionych przez babcię. Są pyszne, ale zbyt proste. Wow, co za niezwykła dekoracja. Co to robią liście? Spadać stąd. Same gofry wyglądają całkiem nieźle. Spróbuję. Fu, to jest obrzydliwe. Smakuje jak gąbka.
No.
Nie będę tego jadła. O rany! Te gofry są takie fajne. Są w kształcie serc. Jakie to słodkie! Dzięki, braciszku, są bardzo smaczne. Jestem najedzona. Wygrałeś. Dzięki, hurra!
Co tam narysowałaś? Zaraz zobaczysz. Zróbcie mi frytki. Nie ma problemu. Zrobi się. Babciu, zaczęliśmy. Ja nie spałam. Rozumiem. Czy to olej? Super. Gdzie oni go zawsze wlewają? Czemu tak słabo leci? Wygląda na to, że nakrętka jest zepsuta, bez niej jest szybciej. Wszystko w porządku, brawo ja! Chciałem zachować tę torbę mrożonych frytek dla siebie, ale nie będę żałował własnej siostrze. O nie, czekaj! Tam jest za dużo oleju! Skąd te rozpryski? To boli! Przestań chlapać! To nie do zniesienia! Oh my god. Kto tak gotuje? Przepraszam, babciu. Trzeba dolewać dużo mniej oleju. Patrz i ucz się. Wystarczy. Teraz można włączać kuchenkę i wrzucać ziemniaki małymi porcjami. Chociaż masz rację, tak jest szybciej. Najważniejsze, żeby olej nie pryskał. Apetyczne i chrupiące ziemniaczki gotowe. Można przełożyć je do miseczki i dodać soczysty ketchup. Co o tym sądzisz, szefowo? Brawo, babciu. Chociaż dekoracje są słabe, w challenge'u trzeba wykazać się wyobraźnią. Podzielę frytki na porcje i wezmę najcieńszy plaster boczku. Troszkę go podsmażę i zawinę w niego ziemniaczki. Voila, tak jest o wiele lepiej. I masz rację co do sosu. Sprawi, że danie będzie o wiele smaczniejsze. A pietruszka doda mu uroku. Genialne. Nie umiem gotować frytek. Co robić? O, już wiem. Moja siostra będzie w szoku. Poczęstuję ją moimi ulubionymi żelkami.
Mmm, yummy.
Wyglądają zupełnie jak frytki. Smacznego, siostrzyczko! Skoro wszyscy używają sosu, to zrobię to samo. Ale zamiast sosu dodam syropu truskawkowego. Częstuj się! Hurra! Frytki wyglądają cudownie i jak pysznie pachną. Zobaczmy, co zrobiła babcia. Jak fajnie! Mmm, palce lizać. A co to za arcydzieło od szefowej? Nie jem pietruszki, ale sos jest całkiem smaczny.
Mmm, yummy.
Warto to spróbować. Oj fu, nie lubię bekonu.
Oh.
Ciekawe, co zrobił mój brat. Ojej, to żelki! Ale fajnie, chcę więcej. To niesamowite. Ponownie przyznaję zwycięstwo bratu.
Awesome!
Dzięki, młoda! No tak jest o wiele lepiej. Dziękuję, babciu. Teraz chcę rolki sushi. Przyjąłem. Trafiłaś we właściwe miejsce. O matko, a co to takiego? Nori i ryba są paskudne. Skoro siostra wariuje na widok żelków, znowu ich użyję. Są takie pyszne. Trzeba najpierw wlać bitą śmietanę, a potem położyć żelki i oczywiście dodać misie.
Oh, yes?
Wyszły mi niesamowite słodkie rolki. Odlot! Pozostało tylko polać je super syropem. Zobaczcie, jak gotuje mistrz.
Mmm, yummy.
O, wow!
Oh.
Same żelki nie zaspokoją głodu, zwłaszcza że dziewczynka już je zjadła. Jeśli chce rolki, to będzie miała rolki. Zacznę od ugotowania ryżu. Ryż? Czyli właśnie tego potrzeba do tych rolek. Babcia wie, jak to zrobić. Patrzcie tutaj. Drugim składnikiem jest awokado. Maksimum zdrowych tłuszczów, minimum niezdrowych węglowodanów. Babcia też to potrafi. Ech, ta babcia na pewno nie potrafi pokroić łososia tak cienko jak profesjonaliści. Ryż jest ugotowany. Och, zupełnie zapomniałam o nori. Serie awokado będą nadzieniem, a mata pomoże uformować mi rolki. Cudownie. Wszystko, co muszę zrobić, to położyć rybę na wierzchu. Danie szefowej kuchni gotowe. Ojej. Daleko mi do dania szefowej. Co robić? Mam pomysł. Jeśli chcesz mieć okrągły kształt, to możesz wziąć ogórka. Trzeba wyciąć środek i włożyć tam ser. To będą rolki w stylu babci. Jesteśmy gotowi, kochanie. No dobra, zobaczmy. To nie wygląda jak rolki, ale mimo wszystko spróbuję. Nie smakuje mi. Przykro mi, babciu, nie jadam takich rzeczy. Dziwnie wygląda i mi nie smakuje.
Oh.
A rolki szefowej kuchni wyglądają dokładnie tak, jak je narysowałam. Wow, to jest pyszne!
Mmm, yummy.
A co to? Ojej! Ostre wasabi! Pomocy! O rany, jakie to piękne! Co za wyżerka! Hmm. To niesamowite, braciszku! Jesteś najlepszy! Na zdrowie! Na koniec mam ochotę na kawkę. Zrobię ją w mgnieniu oka. W porządku, kochanie. Umowa stoi. Mam tę saszetkę już od dłuższego czasu. W końcu pora, żeby jej użyć i zaparzyć kubek aromatycznej kawy rozpuszczalnej. Wystarczy zalać ją wrzątkiem i dodać mleczko. Zobaczmy. Idealnie. Fuj, jest taka gorzka i gorąca. Założę się, że moja siostra lubi zimną i słodką. Wezmę lód, dodam syrop czekoladowy i ozdobię nim kubek. Super! A teraz użyję gotowej, sprawdzonej kawy od profesjonalistów. Wiem, że na pewno będzie pyszna. Uwielbiam też bitą śmietanę. Jeśli ja ją lubię, to i moja siostra.
Tadam! Fajna wieża. Posypię ją ciasteczkami Oreo. Super! No co tam, babciu? Czego ty tam słuchasz, wnuczku? Sama zobacz! Juhu! Przypominam, że jesteśmy w trakcie wyzwania. Co za aromat. Szefowa kuchni używa tylko najlepszych ziaren kawy. Najpierw trzeba je zmielić, a potem zaparzyć. Hmm. Wszystko musi być precyzyjne, tylko wtedy wyjdzie idealny smak. Dzięki kolbie można kontrolować ilość mleka, a jednocześnie ubijać je od razu. To jest technologia! To proste, babciu, też możesz używać gadżetów, aby osiągnąć taki efekt. Kolejny sekret. Słodka wata cukrowa sprawi, że każda kawa będzie niesamowita. No i jak? Fajnie, próbuj, siostrzyczko. Super, zacznę od kawy babci. Oj, jest okropna, nie dam rady tego pić. Ale jak to?
Hmm.
O rany, wata cukrowa. Odlot. To jest mega fajne. Oj, jak wam się podobają moje wąsy? Zapomniałam o kawie. Jej też muszę spróbować. Ale oczywiście nie bez waty cukrowej. Bardzo mi smakuje.
Awesome!
A co przygotował mój braciszek? Ojej, to Oreo! Z bitą śmietaną. To jest pyszne.
Mmm, yummy.
Mrożona kawa jest super. Wiedziałem! Hurra! Komu przyznać zwycięstwo? Trudny wybór. Wygrywa szefowa. To najlepsza kawa, jaką kiedykolwiek piłam. Macie pod kloszami.
Okay.
Wow, Jane ma kawałek surowego mięsa. Co więc ma Phoebe?
Oh.
Ma coś smaczniejszego. Górę pancake'ów. Ekstra. Zacznijmy od Phoebe. Mm, moje pancake'i pachną tak pysznie. Nie potrzebuję masła, ale czekoladę potrzebuję i to bardzo. Wow, jakie apetyczne. Spróbujmy. O rany, pyszne. Podoba mi się. Mmm. Mam pomysł. Zalejmy czekoladą pancake'i za pomocą rurki. To świetny pomysł. Zaraz poleję czekoladą wszystkie pancake'i. Tylko spójrzcie, jak pięknie spływa czekolada. Czas spróbować. O rany. Jane, nawet o tym nie myśl, nie mam zamiaru się dzielić. Mmm, cudownie. Jakie to jest dobre. Tak mi to smakuje. Skończyłam. Jane, teraz twoja kolej. Nie mam szczęścia. Dostałam kawałek surowego mięsa. To takie niesmaczne. Będę musiała spróbować je z czekoladą. Wygląda przerażająco. Nigdy nie jadłam surowego mięsa.
Tylko po ugotowaniu jest smaczne. Ale surowe w czekoladzie? Spróbujmy. Fuj, co za ohyda! Phoebe, a może tego spróbujesz? Nie, Jane, musisz wszystko skończyć sama. Surowe mięso jest takie obrzydliwe. Czekolada na pewno do niego nie pasuje. Nadal spróbuję zjeść je w całości. Czuję się jak dzikie zwierzę, które je surowe mięso. Grrr, straszne!
Oh.
Teraz pierwsza otworzę klosz Jane. Wow, Jane ma szaszłyki z piankami marshmallow i żelkowymi oczami. Fajnie! A teraz zobaczmy, co ma Phoebe. Okropne brokuły. Szkoda nam cię, Phoebe. Ale zacznijmy od Jane. Jestem za! Mam takie pyszne szaszłyki z marshmallow. Palce lizać. A te żelkowe oczy są takie smakowite. Mmm, w środku mają słodki dżem. Rewelacja. A teraz spróbuję zanurzyć w czekoladowej fontannie i zjeść. Wow! Nie mogę się doczekać, żeby tego spróbować. O, to jest niesamowicie pyszne. Nigdy bym nie pomyślała, że to może być tak dobre. Super! Phoebe, przepraszam, ale zjem wszystko i się nie podzielę. To jest zbyt pyszne. Od razu wiedziałam, że nie będziesz się dzielić, więc jestem gotowa spróbować brokułów z czekoladą. Wyglądają okropnie, ale nic na to nie poradzę, trzeba będzie zjeść. Może z czekoladą będą smaczniejsze? Nie, to nadal jest paskudne. Połączenie brokułów z czekoladą wcale mi się nie podoba. Chociaż wiecie co? To wygląda całkiem ładnie. O tak. Więcej czekolady. Może zamaskuję paskudny smak brokułów. Okej. Próbuję. Fu, to jest obrzydliwe. Ochyda. Rzeczywiście. Jane, a może chcesz spróbować? Nie, to nie. Zjem wszystko sama. Och, jakie to jest niedobre. O nie. Co za ochyda. Kiedy te brokuły się skończą? Wiesz co, Jane? Mojemu brzuszkowi nie spodobały się brokuły. I ty na pewno to poczułaś. Ale cuchnie. Zobaczmy teraz, co ma Phoebe. Phoebe nie chce, więc zacznijmy od Jane. O rany, ona ma szaszłyka z karaluchów. Jakie to okropne. Już samo patrzenie przyprawia o mdłości. A co ma Phoebe? O rany, Phoebe ma rolki, ale fajnie. To na pewno jest niesamowicie pyszne. Jestem gotowa spróbować. Mmm, jak smacznie to wygląda. Nie mogę się doczekać, kiedy to zjem.
Wiesz co, Jane? Myślę, że czekolada nie zepsuje moich rolek. Chcę ich jak najszybciej spróbować z czekoladą. Zanurzamy rolkę w czekoladzie i próbujemy. Mam nadzieję, że będzie równie smaczna jak z sosem sojowym. Wygląda apetycznie. O jacie, to jest takie niezwykłe i takie smaczne. Jane, ja nie żartuję, to jest naprawdę pyszne. Tak mi się to podoba, że chcę spróbować jeszcze. O tak? Mmm, pyszności. Phoebe, jesz z takim apetytem, że zaczynam ci wierzyć. Wow, zjadłaś już prawie wszystkie rolki. Jak to wszystko się w tobie mieści? Było ich tak dużo. Okej, teraz moja kolej. Mam okropne karaluchy. Dobrze, że nie są żywe. Byłoby jeszcze gorzej. Z czekoladą wyglądają przerażająco. Boję się je nawet polizać. Fu, co za ohyda! Phoebe, ja tego nie zjem. Jane, ale trzeba, jesteśmy w challenge'u. Masz rację, będę musiała to zjeść. Co za obrzydliwość. Czuję ich małe wąsy na moim języku. Nie mogę uwierzyć, że żuję prawdziwego karalucha. Dobra, dałam radę. Czas na nowe przysmaki. Dowiedzmy się, co tym razem wam położyli. Wow, Jane ma piękne różowe pączki. Jakich dużo! A Phoebe ma okropną ośmiornicę na szaszłyku. Jaka ona jest straszna i brzydka. Zacznijmy od pączków. Nie mam nic przeciwko. Uwielbiam pączki, są takie apetyczne, słodkie i pyszne. Zanurzam w czekoladzie. To na pewno będzie niesamowicie dobre. Jestem zachwycona. To jest takie pyszniutkie. Phoebe, na bank mi zazdrościsz, bo pączki z czekoladą są takie pyszniutkie. Podoba mi się to, chcę zjeść je wszystkie, bo są niesamowite. Zanurzam w czekoladzie. Gotowe. Chodźcie do mnie, moje słodziaczki. Mmm, jakie dobre! Zostały mi trzy pączki. Muszę je zjeść naraz. Fajny pomysł. Zanurzam w czekoladzie. I próbuję! Tylko spójrzcie, jak pięknie czekolada spływa po pączkach. Mmm, prawdziwa uczta. Aż nie mogę się oderwać. Czyli teraz przyszła kolej na mnie i tę okropną ośmiornicę. Wygląda tak przerażająco. Nawet czekolada tu nie pomoże. W dodatku śmierdzi rybą. Te przyssawki są takie ohydne. Muszę jak najszybciej ją włożyć do buzi i nie myśleć o niej więcej. O rany, jaka duża ośmiornica! Za co mnie spotyka taka kara? Ośmiornica z czekoladą jest okropnym połączeniem. Zostały mi jeszcze dwa szaszłyki z ośmiornicami. Nie wiem, jak ja to zrobię.
Okej, wzięłam się w garść, zanurzam w czekoladzie. I... próbuję. To wygląda paskudnie. Od samego patrzenia mi niedobrze. Fu! To jest jak guma, tak się ciągnie.
Ew.
Co za ohyda. Nie znoszę ośmiornic. Jeszcze troszkę. Och, niedobrze mi. Dałam radę. Brawo, Phoebe. Stać, Phoebe. Tym razem Jane jest pierwsza. O, Jane ma pyszne Cheetosy, super. Teraz dowiemy się, co ma Phoebe. Fuj, to grzyby. Zupełnie niesmaczne.
Okay.
Zaczynamy od Jane. Próbujemy Cheetosów. Uwielbiam Cheetosy. Są takie apetyczne. Nie będę w stanie odmówić sobie takiego poczęstunku. Muszę jak najszybciej spróbować Cheetosów z czekoladą. To brzmi całkiem ciekawie. Okej. No i jak to smakuje? O, zaskakująco dobrze. To jest pyszne. Podoba mi się. A teraz wezmę więcej. Szkoda, że nie możesz poczuć tego smaku. To niesamowite. Jestem pewna, Phoebe, że nigdy czegoś takiego nie jadłaś. Mmm, to jest takie smaczne, że mogę to wszystkim polecić. Cheetosy z czekoladą. Chcę jeszcze. Tym razem wezmę więcej. Mmm, jak dużo. Ekstra. Mmm, nierealnie. Yes! Fantastycznie! Muszę spróbować Cheetosów z czekoladą, więc podkradnę kilka Jane. Myślę, że nawet nie zauważy, jeśli ja... Nawet nie próbuj. Masz surowe grzyby, więc je jedz. Fuj, surowe grzyby smakują tak okropnie. W ogóle nie lubię grzybów. Może będą lepiej smakować z czekoladą. Muszę spróbować. Zanurzam wszystkie grzyby w czekoladzie. A teraz otwieram buzię szeroko i próbuję tych grzybów. Mmm, czekolada ich nie uratowała. Niesamowita ohyda. Jane, nigdy nie próbuj grzybów z czekoladą. To jest takie niedobre. Ale i tak je zjem. Ohyda. Dlaczego Jane ma pyszne Cheetosy, a ja mam okropne grzyby w czekoladzie? Ble.
Let's go!
Wow, macie już nowe smakołyki pod kloszami. Kto będzie pierwszy? Jane wygrała. O rany, ma lody. Podoba mi się to. Lody z czekoladą, co może być lepszego? To takie pyszne. Wygląda apetycznie. Mmm, i smakuje bosko. Chcę jeszcze. Nigdy nie można mieć za dużo lodów. A z czekoladą są niesamowite. Jakie pyszne lody. O tak, zgadzam się z tobą.
Ech, gdybym ja miała lody, mogłybyśmy je jeść razem. Nie mogę dłużej patrzeć, jak apetycznie je Jane. Co? Ja mam seler? Co za ohyda, to najbardziej paskudne warzywo zaraz po brokułach. Trudno, trzeba będzie próbować. Nawet niewygodnie jest go polewać czekoladą. A te liście, kto je w ogóle jada? Dobra, próbuję, może mi posmakuje. Nie, nie smakuje mi to. A teraz muszę spróbować tę część. Zanurzam ją w czekoladzie. Może ona będzie smaczniejsza niż liście. Okej. Gotowe. Próbuję. Um. Mm, tak naprawdę przy kolejnym kęsie jest znośnie. Mogę wziąć się w garść i zjeść cały seler. Ekstra. Dałam radę wszystko zjeść. To było trudne. Jane, nigdy nie próbuj selera z czekoladą. Oj, niedobrze mi. Biedna Phoebe, tak mi przykro. Nowe pyszności. Dowiedzmy się, kto ma więcej szczęścia. Co ma Jane? Fuj, jajko na twardo. Niezbyt pasuje do czekolady. A co ma Phoebe? Mm. Phoebe ma croissant. Super! Jestem gotowa próbować. Zanurzam w czekoladzie. Rogaliki są takie pyszne. Marzę o wycieczce do Paryża, żeby zjeść dużo croissant. A z czekoladą smakują jeszcze lepiej. Mam rację, to prawdziwa uczta. Jakie pyszne. Nie mogę się oderwać. Dodam jeszcze czekolady. Oui, madame. Mmm, masz takie śmieszne czekoladowe wąsy. Wow, jestem naprawdę bardzo zabawna. Jane, teraz twoja kolej. Nie chcę za bardzo próbować gotowanego jajka z czekoladą, ale muszę. Mam nadzieję, że z czekoladą to będzie zjadliwe. Nie mam nic przeciwko gotowanemu jajku, ale nie z czekoladą. Spróbujmy. Fuj! Paskudne połączenie smaków. Nigdy czegoś takiego nie powtarzajcie. Nie podoba mi się, ale jakoś zjem. Muszę zapić te jajka czekoladą z fontanny. Mmm, jakie dobre! Coś takiego lubię o wiele bardziej.
Mmm.
Dziewczyny, dałyście radę. Challenge dobiegł końca. Do zobaczenia. Pa, pa!